No, dzisiaj wszyscy chodzą w cieniu. A ja mam wrażenie, że tu już jesień nadchodzi. Tak wyglądają te dróżki, ścieżynki jesienią, jak liście opadają. A to jeszcze nie koniec lata dopiero. Dopiero zbliża się końcówka lipca. A to będzie w sierpniu. Tu jest taki laseczek, miejsce wypoczynku. Jakaś liczy muzyka. No, można wypocząć, pooddychać listkami świeżymi i opadłymi. Ale rzeczywiście ja mam wrażenie takie, jakby to była już jesień. Jakby to już była jesień. Zaczyna się złocista, wiedeńska jesień. Mimo że stopni czterdzieści, liście wysuszone, niepodlane ani przez niebo, ani przez ludzi. I dlatego jest tak wysuszone.
כאילו, כאילו, כאילו לא, כאילו לא שילמתי על הקפות האלה כמו כליה.
No to zakończę. Idę dalej.